Witam w recenzji U F C pięć. Zakupiłem ją na trzydziestoprocentowej obniżce, czyli ponad dwieście pięćdziesiąt złotych na nią wydałem. I nawet na przecenie uważam, że nie było warto. Na początku omówię Wam całą grę, a potem pokażę gameplay. Gameplay będzie nagrany już natywnie z Xboxa Series X cztery K. Na razie nagrywam smartfonem, gdyż nagrywanie z Xboxa razem z głosem nie jest takie łatwe. Jedziemy. Ukazuje nam się całkiem dobrze przemyślane menu. Po prawej stronie mamy Volkanovskiego. Już nie mamy jak w U F C cztery zawodnika stworzonego przez nas, tylko zawodnik z świata realnego jest ukazany. Po prawej stronie już nas atakuje sklep, więc wejdźmy w niego. A w sklepie jest dużo zawartości do kupienia, spodenki, yy, maski, rękawice, ikonki, tło pulpitu. Można je kupić za walutę w grze. Waluta w grze to są te żółte ikony, monety, natomiast te niebieskie to są punkty U F C, które można te punkty kupić za prawdziwe pieniądze. O, tutaj jest cennik, dwieście pięćdziesiąt punktów za dwanaście pięćdziesiąt. Tanio nie jest. Ułatwienia dostępu. To można sobie wybrać jasność, kontrast i tak dalej, różne ustawienia. O, tutaj w ustawieniach również możemy wybrać sobie, dostosować rozgrywkę pod swoje preferencje. Mamy konto E A, możemy zobaczyć twórców i tak dalej, ustawić wszystko. Możemy oczywiście stworzyć zawodnika. Ja sobie tutaj stworzyłem, bo ten jeden był już stworzony. O, to jest mój zawodnik. Zaraz Wam pokażę, jak to go mam w trybie kariery. No i ogólnie cały proces tworzenia zawodnika, no to jest w sumie to samo co w U F C cztery, tam nic nowego nie ma. Możemy wybrać typ zawodnika, ale nie możemy mu konkretnych cech dopisać, jakie chcemy, tylko musimy wybrać z gotowych. I mamy kickboksera, różne rodzaje, potem boksera, M M A, zapaśnika i jiu-jitsu. Następnie przechodzimy do nauki i tutaj mamy tryb treningu.
Tutaj możemy wybrać, jaki, jak ma się zachowywać nasz sparring partner, czy ma być wytrzymałość włączona, czy nie, tak dalej. No, ogólnie spoko. No i tutaj jeszcze mamy podręcznik treningowy. Tutaj można poczytać o wszystkich uderzeniach, o kondycji, o obronie w parterze, o sterowaniu i tak dalej. No, właściwie tylko raz ja to przeczytałem. Więcej nie zamierzam. Teraz mamy kreator wydarzeń. Tutaj możemy stworzyć własną galę albo stworzyć turniej. Wszystko ładnie, pięknie, tylko że to już było oczywiście. To już było w U F C cztery, U F C trzy i tak dalej. No, można tutaj wybrać sobie ustawienia. No i potem jak w piłce nożnej mamy ćwierćfinał, półfinał, finał i zwycięzca. W sklepie już byliśmy. Teraz online, do którego za bardzo nie wejdę, bo nie mam Game Passa. A tutaj mamy standardowe tryby. Kariera online, mistrzostwa rankingowe, walki błyskawiczne, szybka walka i zaproś. No i z tego to właściwie tylko nowo, nowością jest kariera online. Można stworzyć chyba czterech zawodników, w tym jedna zawodniczka i ich rozwijać po prostu. No teraz przechodzimy do kariery. Ja już tutaj rozpocząłem jedną. Już mam dużo walk za sobą. Kariera jest identyczna jak w U F C cztery i niestety nudna. O. O, mamy obóz treningowy, możemy tutaj sparować i te gry treningowe są naprawdę nudne, ale na szczęście jak już je raz zaliczymy, to potem możemy je symulować. A poza tym możemy robić szum medialny, czyli, y, różnego rodzaju promocje, zawierać umowy sponsorskie. Przechodzimy do trybu Walcz teraz i mamy odświeżone menu. Mamy główną kartę trzy rundy, walkę wieczoru pięć rund, mistrzostwo również pięć rund, tylko że się różni trochę wprowadzaniem i potem zawodnikowi, który zwycięży, jest wręczany pas. Na podwórku możemy walczyć pięć rund, ale po trzy minuty i ten, który zada najwięcej obrażeń, wygrywa. A na kumite mamy jedną rundę dwudziestopięciominutową, jak nie wyłoni się zwycięzca, to sędziowie orzekają remis.
Style gry. Tu mamy styl gry knockoutu, knockout. On polega na tym, że zawodnicy mają mniejszą regenerację kondycji i wtedy właśnie przez to częściej padają nokauty. Tryb stójkowy to bez parteru i bez klinczu. No, on również był w U F C cztery, tak samo jak knockout. Turniejowy, czyli ten normalny. Symulacja to zawodnicy są bardziej podatni na obrażenia i szybciej tracą kondycję. Tego chyba nie było w poprzednich odsłonach. No jeszcze nie przetestowałem go, chętnie przetestuję i własne to po prostu możemy sobie wybrać dokładne ustawienia. Areny. Ta była, ta jest nowo dodana, ta była, ta była, ta była, ta również była w poprzednich odsłonach. O, to tylko dodali tą jedną. Zanim przejdziemy do wyboru zawodników, chciałbym jeszcze Wam pokazać kontrakty na walkę. Są to gotowe scenariusze pojedynków, w których wcielamy się w jedną z postaci. No i możemy mieć tutaj rozgrywkę na trzy pięć rundy, różne style gry i różne poziomy trudności. I ten pomysł bardzo mi się podoba. To naprawdę uatrakcyjnia rozgrywkę, codzienne gry. Za zwycięstwa dostajemy monety. Gra posiada dużą ilość wyzwań, które możemy wykonywać. Jest karta ciosów, są wyzwania codzienne, kariera online oraz offline. Te offline na szczęście już nie trzeba ich odbierać tak jak w U F C cztery każdego z osobna, co można było po prostu dostać zdenerwowania od tego. Tutaj się automatycznie już te nagrody przypisują. Za je wykonanie dostajemy punkty doświadczenia. Z kolei jak uzbieramy odpowiednią ilość punktów doświadczenia, to wtedy zyskujemy następny poziom i otrzymujemy monety i różne elementy kosmetyczne, jak ikonki, tła pulpitu, różne slogany, czyli cytaty zawodników. Przechodzimy do etapu wyboru zawodników. Wybieramy stronę. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Ależ to wygląda. Jeden z zawodników po lewej stronie na czerwonej poświacie, natomiast ten po prawej na niebieskiej. No to jest jedna z najlepszych cech tej gry. To się, mi się najbardziej podoba w tej grze póki co. Modele postaci też są wykonane bardzo dobrze.
Szczegółowo i w końcu ta grafika w grze, później zobaczycie na gameplayu, no jest taka, jaka być powinna w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Może nie jest to drugie, powiedzmy, Red Dead Redemption dwa, ale jak na grę sportową to grafika naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. Tu trzeba pochwalić E A. Natomiast to, za co trzeba skrytykować E A, to wybrakowany roster zawodników. Mamy tutaj takie kwiatki jak Stefan Straw, czy chociażby Aleksiej Olejnik, którzy już od kilku lat nie walczą dla U F C, a żadnymi legendami nie byli. Natomiast brak tak podstawowych rankingowych obecnych zawodników jak chociażby nasz rodak Marcin Tybura czy Jailton Almeida. Jest to absolutnie niedopuszczalne, żeby tak wybrakowali ten cały roster i za to już gracze ich ostro pojechali. No i słusznie moim zdaniem. W wyniku czego E A zapowiedziało już oficjalnie, że będzie dodawać od grudnia nowych zawodników.
There's an efficiency with which he operates in these situations.
He knows exactly when to throw, exactly when to hold.
Stunner!
I mean, wow.
Extent. Nicely done to finish the fight.
Don't rush. Be patient. And in that patience, you'll find a punch or kick that will put your opponent out.
Oh, man, the blood is flowing now. I know a lot of you like that, but he has got to figure some things out defensively or this fight's gonna end.
He's gotta move his head, John. But the problem is, now he's got to
Gets his Much-deserved title shot here tonight.
From the moment he got to the U F C, he told us we were reviewing someone that could make an impact, a future champion that will remind us of the great featherweight champ Max Holloway, Jose Aldo Junior He said, I am special. I will be a champion one day. Tonight, he gets
That noise, but that is behind him, and we'll see how it goes for him here on Saturday night. Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. It's time! Five rounds for the undisputed U F C Featherweight Championship of the World.
one guy just headhunting. He is finding every opening that is presented to him.
All right, so that's the end of the round. Pretty significant damage done in that round. Cut on the cheek, sustained there from that.
Podsumowanie. Na plus. Grafika, fajne menu, komentarz, oprawa audiowizualna gal, system obrażeń. Na minus. Gra posiada zabugowany gameplay i brak podstawowych zawodników z rankingu. Dużo rozwiązań zaczerpniętych z wcześniejszych odsłon U F C. Otrzymaliśmy grę w wersji beta z mnóstwem mikrotransakcji i D L C do kupienia. Kiedyś było to nie do pomyślenia, aby gra wyszła w tak złym stanie technicznym. I wiem, że z czasem pojawią się łatki, patche, które załatają grę i będzie w dobrym stanie. Szkoda, że czasy, gdzie otrzymywaliśmy dopracowane gry na premierę, minęły.